Cześć, w piątym odcinku zajmiemy się tematem pierwiastka kwadratowego. Jak wspominałem w jednych z poprzednich lekcji, warto pamiętać, jakie liczby posiadają swoje pierwiastki. Nie należy się tego uczyć na pamięć, ale należy kojarzyć te liczby, jakie one są, żeby móc później bardziej skojarzyć je w zadaniach. Zacznijmy na początku od definicji pierwiastka. Pierwiastek z a kwadrat równa się b w momencie, kiedy b kwadrat równa się a. Co to znaczy? W momencie, kiedy by mielibyśmy pierwiastek ze stu równa się dziesięć, to to jest prawdziwe w momencie, kiedy dziesięć podniesione do kwadratu daje nam sto. Warto pamiętać, że ta informacja znajduje się w karcie wzorów C K E. Wraz z pierwiastkiem kwadratowym wiążą się pewne ważne rzeczy. Na przykład warto pamiętać, że a musi być zawsze większe bądź równe od zera. Dlaczego tak jest? Ponieważ nie możemy nigdy pierwiastkować liczb ujemnych. Oraz druga informacja, pierwiastek z a kwadrat równa się wartość bezwzględna z a. Najlepiej to wytłumaczyć na, przy-, na przykładzie. Pierwiastek z minus sześć do kwadratu jest równy sześć. Natomiast pierwiastek z sześć do kwadratu jest również równy sześć. Dlaczego, i dlaczego tak jest? Na podstawie wyniku nie możemy wnioskować, jaką liczbę tak naprawdę pierwiastkowaliśmy. Zawsze mamy dwa przypadki. Ale ten temat zostanie bardziej omówiony przy zadaniach związanych z wartością bezwzględną w późniejszych działaniach. Przejdźmy teraz do powtórzenia działań na pierwiastkach. Zacznijmy od dodawania. Dodawanie jest dosyć intuicyjne. W momencie, kiedy mamy dwie identyczne liczby pod pierwiastkiem, dodajemy po prostu te liczby, które przy nich stoją, czyli w tym przypadku trzy plus dwa daje nam pięć pierwiastków z pięciu. Podczas mnożenia należy wciągnąć te dwie liczby pod jeden znak pierwiastka i po prostu przez siebie przemnożyć. Natomiast podczas dzielenia również wciągamy dwie liczby pod jeden znak pierwiastka i dzielimy przez siebie normalnie. Przejdźmy teraz do rozkładu liczb na czynniki pierwsze. Ta umiejętność już była ćwiczona w jednym z poprzednich odcinków i jest bardzo istotna podczas rozwiązywania zadań z pierwiastkami. Dlaczego? To się już okaże. Mamy pierwiastek z stu czterdziestu ośmiu. Chcemy go zapisać w prostszej postaci. W takim przypadku musimy tą liczbę rozłożyć na czynniki pierwsze. Czyli sto czterdzieści osiem dzielimy sobie przez dwa, otrzymujemy siedemdziesiąt cztery, dzielimy również przez dwa, otrzymujemy trzydzieści siedem. trzydzieści siedem, jako że jest liczbą pierwszą, nie ma żadnych dzielników, oprócz siebie jedynki, dzielimy przez trzydzieści siedem i jeden. Skoro mamy pierwiastek kwadratowy, to te liczby będziemy łączyć w pary. W momencie, gdyby to był pierwiastek trzeciego stopnia, łączylibyśmy je w trójki, czwartego stopnia w czwórki i tak dalej.
Czyli w tym przypadku łączymy te, te liczby w pary i otrzymujemy dwa razy. Ta liczba nie otrzymała pary, więc ciągle jest pod pierwiastkiem. Więc sto czterdzieści osiem zapisane w prostszej postaci to jest nic innego jak dwa pierwiastki z trzydziestu siedmiu. I drugi przykład, pierwiastek ze stu ośmiu. Robimy to samo, rozkładamy tą liczbę na czynniki pierwsze oraz że mamy pierwiastek kwadratowy, łączymy te liczby w pary, czyli otrzymamy dwójkę, trójkę. I te liczby należy przez siebie przemnożyć, czyli otrzymujemy dwa razy trzy razy pierwiastek z trzech, sześć pierwiastków z trzech to jest nasz wynik. Przejdźmy teraz do zadań, zobaczyć jak należy zastosowywać tą wiedzę w praktyce. Zapisz w jak najprostszej postaci. Mamy takie oto wyrażenie. Od czego należy zacząć? Zacząć należy od rozłożenia każdej tych liczb na czynniki pierwsze. Połączymy sobie w pary te liczby, które trzeba. I co widzimy? W momencie, kiedy połączyliśmy w pary, dwójka ląduje przed, natomiast ten iloczyn ląduje pod pierwiastkiem, który nie otrzymał pary. Czyli otrzymujemy trzy razy dwa, ponieważ trzy się znajdowało również tutaj. Tutaj trójka ląduje w pary, dwa razy trzy, czyli szóstka znowu pod pierwiastkiem. Piątka dostała parę, czyli piątka ląduje przed znakiem pierwiastku, a te dwie liczby przez siebie przemnażamy, które nie otrzymały pary. I otrzymujemy zwykłe dodawanie, odejmowanie. Wynikiem jest siedem pierwiastków z sześciu. I ostatnią ważną umiejętność przy pierwiastkach jest usuwanie niewymierności z mianownika. Zobacz, yy, przedstawimy ten przykład na podstawie zadania. Mamy trzy dzielone przez pierwiastka, pierwiastek z dwóch. Należy tą liczbę pomnożyć i podzielić przez pierwiastek z dwóch, ponieważ jak pamiętamy, każdą liczbę możemy rozszerzać o ten sam licznik i mianownik. W tym przypadku robimy to po to, ponieważ pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z dwóch da nam dwa, czyli zniknie nam pierwiastek z mianownika. Czyli finalnie wynikiem jest trzy dzielone przez pierwiastek z dwóch. No i drugi przykład, mamy pięć dzielone przez pierwiastek z czterech. Robimy to samo, czyli górę i dół mnożymy przez to samo. Pierwiastek w mianowniku nam znika i pojawia się w liczniku. I to będzie tyle z tematu pierwiastku kwadratowego. W następnych zajęciach zajmiemy się pierwiastkiem sześciennym. Dziękuję za uwagę.